Do domowego użytku tej masy do naprawiania czołgów. I to jest właśnie POXIPOL. Przy tak dużej mocy tego kleju, no odklejenie będzie bardzo trudne.
Serdecznie witam w cyklu Rozmowy Spożywczej. Ja nazywam się Joanna Kowalska, a moim i Państwa gościem jest dziś pan Jacek Klimek, dyrektor zarządzający w firmie bripox.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie Jacku, temat naszej rozmowy mamy przed sobą. Szczególnie chciałabym zapytać o markę POXIPOL. Historia i zastosowanie, ale zacznijmy od tego, jak powstał ten produkt.
No, powstanie produktu jest dla mnie arcyciekawe, bo sięga początków drugiej wojny światowej. Chciałem powiedzieć, że młody wynalazca, czyli obecny właściciel firmy, był wtedy młodym człowiekiem, nastolatkiem, był w strefie okupacyjnej angielskiej w Niemczech. No i spotkał się z angielskimi czołgistami. Bardzo była miła rozmowa, oni tam oczywiście rozdawali czekoladę, konserwy, jak to, jak to alianccy żołnierze. No i po jakiejś tam miłej rozmowie oni zaczęli naprawiać swój czołg, bo coś tam im odpadło metalowego, coś, może im coś odstrzelili już. No i robili to przy, przy właśnie właścicielu. I okazuje się, że wyjęli jedną puszkę, wyjęli drugą puszkę, razem to zmieszali, dodali do tego żelaznych opi- opiłków i ten czołg naprawili. Ta, tą masą przykleili jakąś dużą część, naprawili, wypełnili ubytki. Tak właśnie został naprawiony czołg. Obecny właściciel razem ze swoim bratem zaczęli o tym bardzo, bardzo myśleć. Kilka lat później powstała już właśnie receptura do domowego użytku tej masy do naprawiania czołgów i to jest właśnie POXIPOL. Ci panowie zaczynali w Argentynie, niedaleko Buenos Aires, od małej szopy, w której był stół, parę wiader i, i mieszadło. To tak się, tak się właśnie firma tworzyła. Trochę to przypomina e, czasy lat dziewięćdziesiątych w Polsce, kiedy tworzył, tworzył się na przykład firma Atlas i oni zaczynali od betoniarki i garażu, to tutaj była szopa i, i wiaderka. No w, tych, w tej chwili to są już duże fabryki w Argentynie, Urugwaju, e, z bardzo nowoczesnymi liniami produkcyjnymi, e, z działami R and D, laboratoriami, kontrolą jakości.
No właśnie, to są dwa składniki. Czy to jest istotne, że właśnie samodzielnie miesza się te substancje ze sobą?
Tak, jest to, jest to bardzo istotne, gdyż jeden składnik to jest właśnie spoiwo, a drugi składnik to jest utwardzacz, tak? I dlatego po y, sklejeniu ich, a tak naprawdę po zmieszaniu ich, następuje pewna reakcja chemiczna i zaczyna się utwardzanie. Stąd te dziesięć minut na utwardzenie się produktu.
No właśnie, i mamy dwa rodzaje, bo klasyczna wersja w kolorze szarym i jest też bezbarwna. Czym one się różnią?
Tak. E, przede wszystkim kolorem, prawda? <laughs> Czyli jeden jest metalowy, drugi jest bezbarwny.
Tak. <laughs>
Po drugie, no ten o kolorze metalowym jest mocniejszy. No to jest taki do klejenia czołgów. Ten przezroczysty, no to jest do klejenia takich typowych rzeczy, które, które widzimy, widzimy naokoło. Jest przezroczysty dlatego, że było, nie widać było tej spoiny, którą się, którą się klei, ale można go barwić. Na przykład można do, do, dodać, dodać jakiś barwnik, można nawet potłuc farbkę plakatową i ten proszek wsypać i zabarwić ten, ten POXIPOL i na przykład, żeby nam komponował się wraz z klejonym produktem.
O proszę. No jak mówimy już o tym, co można kleić, to właśnie porozmawiajmy o zastosowaniu Poxipolu.
Jak byłem tutaj u Pani chyba dwa trzy lata temu, kiedy rozmawialiśmy o kropelce, mówiłem, że kropelka klei wszystko to, co jest naokoło. To jest prawda, ale tak samo POXIPOL klei wszystko to, co jest naokoło. Różnica między kropelką a Poxipolem jest taka, że kropelka klei małe, małe pęknięte rzeczy lub małe oderwania. To, to są punktowe zastosowania lub punktowe wypełnienia. Natomiast POXIPOL to są obszerniejsze naprawy. Naprawy, które wymagają sklejenia większych powierzchni, o, o na przykład bardzo dużym, o bardzo dużej wytrzymałości, obszerne rzeczy. Co możemy tym kleić? Na przykład w momencie, kiedy nam się wyrwie zawias w, w kuchni, w szafce, w pokoju. Jeżeli nam się wyrwie zawias z kawałkiem płyty wiórowej, to tak naprawdę nie wiemy, co zrobić, bo no, nie ma, nie ma już tego, do, do czego przykręcić. Wtedy albo wymieniamy szafkę, albo wymieniamy cały bok, albo, albo naklejamy jakieś deseczki, czy tam przybijamy jakieś deseczki, a Poxipolem można to doskonale naprawić.
Czyli jest w stanie zastąpić nam brakujący element.
Brakujący element, tak jest. Duża donica rozwalona, e, zbita, płytka, która nam się oderwała, noga stołowa, która nam się złamała, krzesło złamane, mebel ogrodowy. Zastosowań jest naprawdę no, dziesiątki, jeżeli nie setki.
No właśnie, również czołgi czy samochody.
Tak, w samochodach e, można kleić wiele, wiele części, na przykład w chłodnicach, e, części klimatyzacji. To, co, to, co nie jest w silniku ruchome, a się na przykład odklei, możemy to spokojnie naprawić.
Czy są jakieś przeciwwskazania do stosowania Poxipolu? Czy coś, czego nie wolno albo lepiej nie kleić tym środkiem?
Jest tak naprawdę tylko jeden materiał, którego POXIPOL nie, nie klei. Jest to specjalny rodzaj plastiku, z którego wykonane są właśnie tubki na przykład i te nakrętki, żeby się od tego POXIPOL mógł odkleić, ale poza tym to klei wszystkie materiały. Ja tu może pokażę Państwu, tak, że widzimy drewno, szkło, aluminium, guma, kamień, ceramika, śrubki, prawda, czyli metal, kamień naturalny, miedź i wiele, wiele innych rzeczy i może je kleić pomiędzy sobą.
No właśnie, to może w tym momencie zaprezentujmy, jak to wygląda w praktyce i jak kleić klejem POXIPOL.
Z przyjemnością, więc zalecam założenie rękawiczek, choć nie jest to konieczne.
Ale bezpieczeństwo na pierwszym miejscu.
Bez, bezpieczeństwo, tak, bezpieczeństwo na pierwszym miejscu, szczególnie kiedy robimy to po raz pierwszy. Myślę, że warto założyć rękawiczki. Bardzo ważne jest odtłuszczenie elementu. Czyli to, Klejenie może się nie udać wtedy i tylko wtedy, kiedy element nie jest odtłuszczony. I możemy to odtłuścić rozpuszczalnikiem, jakąś benzynką ekstrakcyjną. Ja najbardziej polecam aceton techniczny, może być również aceton do paznokci. To w każdym domu jest, tak?
To raczej w każdym domu jest.
Także nie powinno być tutaj z tym problemu. Warto, żeby coś podłożyć pod te klejenie, jakiś kawałek dekturki, nie kleić to na stole, bo może nam coś spaść, tak? No i przy tak dużej mocy tego kleju, no odklejenie będzie bardzo trudne. To jest właśnie ten plastik, który, który, którego POXIPOL nie klei, tak? To właśnie jest zrobiona taka, e, taka mała deseczka e, plastikowa, e, na której ten klej się rozrabia.
<laughs> Muszą być w identycznych proporcjach te substancje.
W identycznych proporcjach, tak? Czyli dwa takie wężyki, równe wężyki. Klej jest do ponownego użytku, czyli zakręcamy, e, spokojnie możemy go użyć przez następny rok.
Mhm. I z racji tego, że opakowanie jest zrobione właśnie z tego plastiku, który nie klei POXIPOL, bez problemu odkręcimy ponownie.
Bez problemu odkręcimy ponownie. Następnie e, mieszamy to do momentu, aż e, będzie równy, równe rozłożenie koloru, tak? Czyli jednolity kolor.
Mhm. A jeżeli chcemy skleić większy element i ta ilość rozrabiana na tym plastiku nam nie wystarczy, to nie ma problemu, żeby dołożyć za chwilę?
Nie ma problemu, możemy dołożyć. Po tym nakładamy na element, który chcemy skleić.
Czy musimy uważać, jak dokładnie nakładamy ten produkt, czy potem można go usunąć?
E, można usunąć go przez dziesięć minut. Potem e, należy tylko szlifować, piłować, bo on spokojnie można to robić i malować.
No właśnie to jest ważne, że można klej szlifować, bo wszelkie nierówności, które no, czasami się zdarzają, e, można doprowadzić do stanu idealnego, żebyśmy mieli super równą powierzchnię.
Tak. E, tutaj chciałem Państwu pokazać, jak silny jest, jak silny jest POXIPOL. To jest śruba. I w tej chwili Państwu pokazuję, jak tworzyć gwint, czyli prawie jak naprawiać zawias. To jest śruba. Powinniśmy ją spryskać materiałem tłustym, czyli albo smarem W D czterdzieści, nawet olejem takim no, spożywczym. I wtedy możemy spokojnie w taki POXIPOL włożyć i niech to sobie dziesięć minut czeka.
Dobrze, to w czasie jak będziemy czekać na efekt naszego klejenia, chciałabym zapytać o to, dlaczego akurat ten klej powinien pojawić się w klasycznym, czy to osiedlowym, czy większym sklepie spożywczym.
No właśnie, tutaj może się wydawać, że nie jest to taki typowy klej do sklepów spożywczych, bo taki się wydaje klej bardzo mocny, techniczny. Natomiast okazuje się, że my już w tej chwili dwadzieścia pięć procent tego kleju sprzedajemy przez sklepy spożywcze. Oczywiście te pozostałe trzy czwarte przez sklepy specjalistyczne typu market budowlany, jakiś hurtownia budowlana, wyposażeniowe, motoryzacyjne, hydrauliczne, metalowe, papiernicze, czyli te wszystkie sklepy specjalistyczne, ale dwadzieścia pięć procent sprzedaje nam się przez sklepy spożywcze. Okazuje się, że czasami potrzeba czegoś więcej niż, niż tylko kropelki. Naprawa jest trochę większa i wtedy już ludzie szukają nawet w najbliższych sklepach spożywczych. Oczywiście to jest też to, towar impulsowy, czyli jeżeli jest pokazany na przykład w jakimś miejscu przy kasie, to spokojnie może nas, w, w nas wywołać taką potrzebę, tak? A ja właśnie to potrzebuję, albo może będę, może będę potrzebowała i wtedy to jest impulsowo i celowo ten zakup jest dokonywany. No i właśnie w maju będziemy robili tutaj duże promocje w sklepach spożywczych. Mogę Państwu powiedzieć, że na pewno znajdziemy się w sklepach Dino, na pewno znajdziemy się w Lidlu, na pewno znajdziemy się w Kauflandzie, w Carrefourach. No i mam nadzieję, że w tych wielu dziesiątkach tysięcy sklepach spożywczych, no, które czytają Państwa czasopismo Hurt i Detal, tak, w którym się również reklamujemy.
No właśnie, to teraz zaprośmy naszych widzów do obejrzenia fragmentów filmu, który pokaże, jak w praktyce stosować POXIPOL.
Wiesz, ile rzeczy możesz naprawić klejem POXIPOL? Możesz na przykład naprawić poluzowane wkręty w drewnie. Najpierw oczyść klejone powierzchnie z kurzu i tłuszczu. Nałóż równe części składnika A i B. Wymieszaj do uzyskania jednolitego koloru i nałóż na naprawianą powierzchnię. Na wkręt nałóż tłustą substancję lub inny środek smarujący. Poczekaj dziesięć minut i wykręć wkręt. Wyschnięty POXIPOL można szlifować papierem ściernym, piłować, lakierować i tym podobne. Zawiasy w Twoich drzwiach są gotowe. POXIPOL to naprawi.
Powiedzieliśmy już o tych bardziej oczywistych zastosowaniach kleju, ale e, wiem, że POXIPOL można też e, używać do niestandardowych napraw.
Tak, klej POXIPOL, jak mówiłem, jest bardzo, bardzo mocny i można nim robić bardzo rozległe naprawy. Ja tylko przypomnę pierwszą reklamę w dziewięćdziesiątym piątym roku, jaka się pojawiła w Polsce. Były to dwa kręgi betonowe, takie duże, sklejone ze sobą klejem POXIPOL. I eksperyment polegał na tym, że te kręgi były rozciągane przez ciężarówki łańcuchami. Kręgi się zupełnie pokruszyły, a spoina została nienaruszona. Kawałek tych kręgów betonowych z tej reklamy stoi właśnie w tej chwili cały czas w Muzeum Akapolu w Argentynie jako przykład właśnie dobrze zrobionej reklamy i mocy tego Poxipolu. W związku z takim właśnie zastosowaniem do kręgów betonowych, czyli że klei duże kamienne, kamienne rzeczy, ciekawym zastosowaniem było sklejenie kamiennego lasu. Proszę sobie wyobrazić, że w Szklarskiej Porębie istnieje tak zwane Muzeum Mineralogii, gdzie jest kamienny las. To były kawałki drzew wykopane niedaleko Szklarskiej Poręby i te drzewa skamieniałe, czy tak raczej kawałki drzew, miały kilka milionów lat. I teraz y, zastanawiano się, co z tym zrobić. Czy pokazać to jako oddzielne kawałki, czy jakoś to skleić. Okazało się, że e, dowiedzieliśmy się o tym e, i zaproponowaliśmy sklejeniem to e, Poxipolem. Przyjechała ekipa z Argentyny. E, długi czas sklejano tak jak puzzle, kawałek po kawałku te drzewa. No i w tej chwili w Szklarskiej Porębie można zobaczyć kamienny las, kilkumilionowy, właśnie sklejony Poxipolem. Takim podobnym zastosowaniem na przykład jest sklejenie zabytkowego pomnika w Białymstoku. Okazało się, że czas zaczął się kruszyć, odłamywać i należało go naprawić bez zdejmowania z cokołu. No i znowu przyjechała ekipa, ekipa z Argentyny. Troszkę zmienili recepturę, żeby był dłuższy czas schnięcia, czyli nie dziesięć minut, ale na przykład trzydzieści, że można było te, te puzzle sobie dopasowywać w, w tym pomniku i też sklejono ten pomnik i, i stoi do tej pory. Z takich mniejszych rzeczy to na przykład bombki. Polska jest w ogóle trzecim producentem bombek na świecie i ozdób choinkowych. I na przykład taka firma Komozja używa do swoich ozdób kleju POXIPOL. Chodzi o to, żeby one były bardzo mocne, żeby jak, jak to spadnie z choinki, tak, żeby to się od razu nie odłamywało wszystko. No i różne materiały są ze sobą klejone. Szkło, plastyk, metal, drewno. I te bombki idą bardzo, bardzo mocno na eksport i są piękne. To, co słyszałem, że w, rząd Argentyny w momencie wizyty w Argentynie prezydenta z innego kraju demokratycznego, on dostaje wtedy od rządu Argentyny taką specjalną laskę ceremonialną, która też jest sklejona Poxipolem, żeby, żeby, żeby mogła po prostu stać u prezydenta kolej, kolejne sto lat. Niektórzy hobbyści robią z tego figurki i, i malują. A taka bardzo ekskluzywna rzecz to klei się ekskluzywne jachty. Czyli, czyli na jachtach, jeżeli trzeba różne elementy połączyć, drewno, metal, plastyk, jakieś komponenty, jakieś włókno szklane, to właśnie klei się to e, Poxipolem. I to są bardzo luksusowe jachty, które idą z Polski na eksport.
I taki element sklejony Poxipolem jest odporny na wodę, wiatr.
Tak, jest odporny na wodę, na dość wysoką temperaturę, jak mówię, można go malować, szlifować. To jest tak jak kamień, tak, tak jak kawałek czołgu. <laughs>
No właśnie i to, o czym rozmawiamy, idealnie wpisuje się w misję firmy bripox, a także w filozofię Zero Waste.
Misją firmy jest to, że dajemy ludziom poczucie, że mogą przedłużać życie swoich ulubionych przedmiotów. I to ma teraz takie szersze znaczenie, co najmniej w trzech aspektach. Pierwszy aspekt to jest to, że w ogóle czujemy satysfakcję, jak coś naprawimy, tak? Szczególnie coś większego, prawda, zawias, schody, mebel. Czujemy w tym dużo satysfakcji. Następnie, no, obecnie mamy kryzys, oszczędzamy, więc czasami bardzo się zastanawiamy, czy należy kupić nową rzecz. I wtedy to powoduje, że również możemy w tym kryzysie, przy takiej inflacji, możemy również trochę oszczędzić, naprawiając. Sama ta naprawa wiąże się w tym trzecim aspekcie, to jest ta filozofia zero waste, tak? Że naprawiam, nie wyrzucam. Tak naprawdę robię własny recycling w domu, czyli krzesło mogę wyrzucić, ale ja go nie wyrzucę. Naprawię i ono mi posłuży następne dziesięć lat. To będzie ograniczało konsumpcję, produkcję, tak naprawdę robiło e, dobrze dla naszej planety. Nie będziemy wyrzucali, nie będziemy śmiecili. Czyli możemy przedłużyć życie bardzo mocno, od kilka, kilkanaście lat przedmiotów, y, które lubimy. Czyli są co najmniej te, y, te trzy aspekty. Pierwszy to jest satysfakcja, drugi oszczędność, no i trzeci zero waste.
No właśnie i dzięki takiemu produktowi możemy ratować nasze ulubione rzeczy. I tutaj chciałam zapytać jeszcze o szczegóły tej kampanii majowej, o której Pan wspomniał. Jak będzie wyglądała promocja produktu, gdzie będziemy mogli zobaczyć markę POXIPOL?
Marka POXIPOL z zupełnie nowymi spota, spotami i z pokazaniem takich właśnie szerokich zastosowań będzie oczywiście w telewizji, będzie to kampania telewizyjna, ale również digitalowa, czyli YouTube, inne kanały w mediach elektronicznych. Będziemy odwiedzali sklepy, materiały B T L-owe, materiały P O S, bardzo dobre promocje dla sklepów, bardzo dobre pakiety, dyspensery, specjalne ekspozytory, kosze, w zależności od, od wielkości sklepu, czy ma dział chemiczny, czy tylko kasę. Także na pewno będziemy bardzo aktywni i bardzo dobre ceny.
Panie Jacku, wydaje mi się, że minęło dziesięć minut od naszego pokazowego klejenia i teraz chciałabym, żeby zaprezentował Pan mi i naszym widzom, co się stało z klejonym elementem.
Tak, tu, tu proszę Państwa chciałem pokazać, że wszędzie można, w drewnie, w metalu, w, w betonie, w ścianie stworzyć gwint. Nawet jeżeli wyrwie nam się bardzo duży kawałek, to właśnie wypełniamy to klejem POXIPOL. E, tą śrubkę musimy e, czymś obtłuścić, tak, najlepiej W D czterdzieści i potem spokojnie jest zrobiony gwint po dziesięciu minutach. W środku jest gwint.
Ja potwierdzam, widzę, jest. <laughs> Panie Jacku, pięknie dziękuję za rozmowę, życzę powodzenia i mam nadzieję, że niedługo spotkamy się ponownie, żeby porozmawiać o szerokiej ofercie firmy bripox.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.